Bundestag przyjął ustawę, która zawiesza prawo do łączenia rodzin dla osób nieposiadających pełnego statusu uchodźcy na okres kolejnych dwóch lat. Za projektem zagłosowało czterystu czterdziestu czterech posłów, przeciw było stu trzydziestu pięciu.
Dieser Stelle gegenüber denjenigen
Niemiecki minister spraw wewnętrznych podkreślił, że nowe przepisy są niezbędne ze względu na ograniczone możliwości integracyjne Niemiec, zwłaszcza w obszarach edukacji, opieki nad dziećmi oraz mieszkalnictwa. Jak dodał, zatwierdzenie ustawy spodziewane jest w lipcu. Środek ten, popierany przez prawicową partię Alternatywa dla Niemiec, dotknie około trzystu osiemdziesięciu tysięcy migrantów przebywających obecnie w Niemczech.
System.
Wcześniej niemiecki minister spraw wewnętrznych nakazał także zaostrzenie kontroli granicznych, aby przeciwdziałać nielegalnej migracji oraz odrzucaniu wniosków azylowych.